Sha la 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 la. Morza zium,
Taką śpiew, złota plaża pośród drzew. Wszystko to w letnie dni
przypomina.
Postanowiłem przyjść na dach, wow. Hello Manila. Dzień doberek. W dzisiejszym odcinku temat miłości. Choć miłości to chyba trochę za dużo powiedziane, raczej pasowałoby ślepej desperacji w tym przypadku, więc temat ślepej desperacji. Pamiętacie Tomka, może niektórzy ci, którzy są na kanale od samego początku, tego gościa, z którym przyleciałem na Filipiny, którego miałem za przyjaciela, którego znałem prawie dwa lata przed Filipinami w Londynie, prawie rok czasu, może nawet dłużej niż rok czasu, to może go dłużej znałem niż dwa lata, nie pamiętam, stare czasy. Nigdy tego tematu nie poruszałem, ale teraz stwierdziłem, że dlaczego by nie? Tomek, pomimo ogromnej ilości czerwonych flag, zdecydował się na pewne ruchy, które no <laughs> nie mi to oceniać. Okej, może skupię się na opowiedzeniu historii. A więc dwanaście lat temu to były nasze pierwsze miesiące na Filipinach. Wspólnie przylecieliśmy, wspólnie wynajęliśmy pierwszy dom. Siemano, zapraszam do nas do domu. Tu jest kuchnia. W kuchni jest węgiel, o. Tutaj ostatnio robiliśmy kurczaki, nie? W kuchni. Wspólnie wynajęliśmy drugi dom. To już było, to co się działo, to już było na drugim domu, więc było to jakieś pół roku po tym, jak mieszkaliśmy na Siquijor. One myślą, że to jest picture picture, a to jest video video. <laughs> Czyli tak naprawdę same początki, super fajna atmosfera, poznawaliśmy lokalnych ludzi, mieliśmy swoje grono znajomych, kilka dziewczyn, kilku chłopaków. Naprawdę to były fajne czasy. Ogniska na plaży regularne, wtedy jeszcze były regularne imprezy, picie i tak dalej.
Tak, dzisiaj pijemy, proszę państwa.
W środku tego wszystkiego pojawiła się na wyspie dziewczyna, nie pamiętam jak ona miała na imię, ma, jeśli żyje chyba tak, bo nie mam z nimi, ani z nim, ani z nią kontaktu. No i ta dziewczyna jakby została przyjęta do naszego kółka, do naszego grona znajomych, tylko nie wiedziała, jak bardzo my ze sobą jesteśmy zżyci, w sensie z innymi dziewczynami. No i Któregoś dnia, to było jakoś kilka dni po tym, jak właśnie Tomek sprowadził ją na wyspę, poznał ją na portalu randkowym, nie pamiętam jakim, filipińskim jakimś. No i ona przyleciała z Leyte, bo no coś tam się zapowiadało, że będą ze sobą. No i po kilku dniach faktycznie tego takiego trzymania się za rączkę i w ogóle oni już ze sobą tak naprawdę byli. Od samego początku coś z tą dziewczyną było nie tak, ja to czułem i moje koleżanki również.
That is Damian crazy. Crazy in love with me.
Yeah.
Eh? Lol.
Kilka dni po tym właśnie, jak ona już była w naszym towarzystwie, popełniła błąd, bo stwierdziła, że podzieli się pewną prawdą i historią z jedną z naszych dziewczyn, powiedzmy koleżanek z naszego towarzystwa. No i powiedziała, że ona tak naprawdę tutaj przyleciała dla kasy, że ma kilka kont na portalach randkowych i regularnie obcokrajowcy wysyłają jej pieniądze za zdjęcia bez ciuchów. Właśnie dzisiaj wysłał jej taki gościu z Boholu osiem tysięcy peso. No i zaczęła namawiać tą dziewczynę, żeby razem poleciały na Bohol, że tam jest dużo obcokrajowców, że tam będzie lepiej, że ona za wszystko zapłaci i tak dalej, i tak dalej. No i ta dziewczyna przyszła do mnie i mówi: słuchaj Damian, muszę ci coś powiedzieć. No i powiedziała mi to wszystko. Więc ja, jak to usłyszałem, mówię, no nie, no dobra, bo ona, o, co my mamy zrobić teraz, powiedzieć o tym Tomkowi czy nie? Ja mówię, no słuchaj, musimy mu o tym powiedzieć, bo gościu widać, że jest w niej jakby zakochany, a dziewczyna jest z nim tylko dla kasy i już chce lecieć na inną wyspę do innych białasów. Więc wziąłem Tomka i powiedziałem mu to, a on mówi, e, to nie, chyba nie tak, on jemu się tak nie wydaje. On tego absolutnie nie przyjmował do wiadomości. Co się wydarzyło później, to już jest <laughs> historia ciekawa. Okej. Było akurat wtedy pięciu Polaków z nami na wyspie, przyjechali na wakacje, przez kilka dni imprezowaliśmy razem. No i był wieczór, impreza. Zaczęliśmy imprezować u nas na chacie. Pojechaliśmy później do ich resortu. No i wyobraźcie sobie, że w tym resorcie ta dziewczyna przy jego chłopa- przy jej chłopaku, przy tym Tomku, oni byli wtedy ze sobą. Sorry, coś mi do oka wpadło. Yy, no, wszyscy byli pod wpływem alkoholu i jeden z tych Polaków leżał na łóżku w samych majtkach. No i wyobraźcie sobie, ona wskoczyła na niego i zaczęła, no, przez te ciuchy robić wiadomo jakie ruchy.
I to było przy jej chłopaku, przy tym Tomku, a Tomek tak patrzy na to i e, babe, e, co ty robisz? Po angielsku, what, what you doing, babe, co ty robisz? No i ci, tych czterech Polaków plus ja siedzimy w pokoju, patrzymy na to i w ogóle każdy jest zdezorientowany i nie wie, jak się zachować, bo laska typa tak naprawdę posuwa e, przez ciuchy. No i on sam zszedł z łóżka, bo mu było głupio. No i jak ten Polak zeskoczył z łóżka, to stwierdziliśmy, że koniec imprezy. Tylko że mamy jeden skuter, więc ja wziąłem na ten skuter najpierw Tomka, to była jego decyzja. Ja to bym najpierw swoją dziewczynę zawiózł, jeśli w ogóle bym jeszcze brał ją pod uwagę, no ale on brał. Ale on stwierdził, żebym najpierw zawiózł jego i później przy, przyjechał po nią. Więc zawiozłem jego, wróciłem po nią, zawiozłem ją z powrotem. Słuchajcie, na drugi dzień ci Polacy do mnie dzwonią, umówmy się w resorcie na śniadanie, musimy ci coś powiedzieć. No i na śniadaniu oni w ogóle wszyscy mówiąc, człowieku, co tam się odwalało, ta laska jest jakaś szalona. Jak ty pojechałeś z Tomkiem, <clears throat> to ona zaczęła płakać i nas błagać, żebyśmy ją, wiecie co zrobili, i że on nie uprawia z nią miłości i po prostu płakała w takim ataku szału, żebyśmy jej pomogli w tym temacie. No i oni ze względu takiego, że znają nas, znają mnie, no nic nie zrobili, tylko powiedzieli nam o tym w dobrej wierze, chcąc jakby uchronić Tomka przed no, dalszą znajomością z tą patologią. No i oczywiście ja stwierdziłem, że muszę jemu to powiedzieć. Powiedziałem, a on dalej stwierdzi, że nie, to on tego nie widział, może to nie jest prawda, może oni coś wyolbrzymiają. No gościu po prostu jakby był totalnie w jakimś innym świecie, to naprawdę oślepł, tak? Zarosły mu oczy, wiecie czym. No i to nie było jeszcze dla niego wystarczające, żeby z tą dziewczyną się rozstać, więc stwierdziłem, okej, dobra, rób se co chcesz, ja już nie wnikam, tak? Dosłownie ze dwa dni później była kolejna impreza u nas na chacie i była taka sytuacja, że Tomek poszedł do sklepu chyba po alkohol. No i ja siedziałem sam na balkonie, ja ogólnie unikałem tej dziewczyny, bo ona mnie drażniła i wiedziałem, że jest zakłamaną patologią i po prostu nie chciałem z nią nawet gadać. No, ale siedziałem sobie na balkonie i nagle ona przychodzi i słuchajcie, ona <laughs> na tym balkonie przychodzi i ściąga ten, ciuchy przy mnie. Ja się tak patrzę, tutaj wywalone wszystko. I ja w ogóle udałem, że tego nie widzę i na telefonie zacząłem coś pisać i wyszedłem z tego balkonu. Ona centralnie chciała się ze mną na tym balkonie pobawić podczas nieobecności jej chłopaka, krótkiej, No i co? No udałem wariata, wyszedłem z balkonu, jak Tomek przyszedł, to mu to powiedziałem. A on dalej swoje, że on tego nie widział, że może ja jestem zazdrosny, człowieku zazdrosny o tą typiarę. <laughs> No Tomek, Tomek, Tomek. No i słuchajcie, najlepsza część. My mieliśmy wtedy z Tomkiem plany takie, żeby otworzyć guest house. Już mieliśmy właśnie tego początki w takim pierwszym, to był nasz drugi dom, ale pierwszy, który nadawał się na guest house. Tam było osiem pokoi. On był mocno zaniedbany, natomiast udało nam się znaleźć tanio, blisko plaży. Ludzie przyjeżdżali za jakieś śmieszne pieniądze i po prostu mieszkali u nas bardziej dla fanu i dla hecy niż jakoś że dla luksusu, definitywnie. No ale tak, takie były początki. No i właśnie stwierdziliśmy z Tomkiem, że będziemy inwestować dalej w ten temat i, no i mieliśmy plany, moim zdaniem fajne, które później zrealizowałem z kimś innym, no ale co się stało, tak? Minęło kilka dni od tych sytuacji. On nie miał wtedy pieniędzy za bardzo i przyszedł do mnie pożyczyć pięćdziesiąt tysięcy peso. Powiedział, że na jakiś czas, później mi to odda i tak dalej. Ja mu ufałem. Naprawdę myślałem, że jest moim przyjacielem. Miałem go za przyjaciela. Tomek, jak to oglądasz, miałem cię za przyjaciela. No i słuchajcie, pożyczyłem mu te pięćdziesiąt tysięcy peso, czyli to jest mniej więcej tysiąc dolarów. Na drugi dzień, jak się obudziłem, to Tomka już nie było i tej dziewczyny też nie było. Po prostu uciekli z wyspy, wzięli pieniądze, uciekli z wyspy. On mnie zablokował wszędzie, gdzie się tylko dało. No i od tamtego <laughs> czasu nie mam z nim kontaktu. To już było dwanaście lat temu. No i dam sobie uciąć witę, że to właśnie ta dziewczyna go do tego namówiła, żeby ode mnie pożyczyć pieniądze, no i się zawinąć, tak? No i Tomek stracił bardzo dużo moim zdaniem, bo przede wszystkim przyjaźń ze mną, plus później biznes, na którym całkiem nieźle się zarabiało, czyli ten guest house. To były czasy, gdzie z YouTube'a jeszcze nic nie zarabiałem, tylko wszystko praktycznie z tego guest house'u, więc to były najlepsze lata y, mojego życia. Wszystko go ominęło przez to, że posłuchał się tej idiotki i po prostu zachował się jak debil. No i co słyszałem później od kogoś, że mieszka w Grecji i że się z nią ohajtał. Także czapka z głowy, tak? Wszystkiego najlepszego, Tomek, z okazji ślubu. Nie wiem, czy jesteście razem dalej, czy nie. Nie wiem nic na wasz temat. <laughs> Nagrywam ten film po dwunastu latach, bo po prostu może odzyskam część kasy, może całą dzięki temu filmowi. Nie chciałeś się odzywać przez dwanaście lat, spoko. Wszystkiego dobrego. Ja nie wiem, co się później wydarzyło w ich życiu, ale ta dziewczyna to był chodzący przypał i milion czerwonych flag było.
i dowodów na te czerwone flagi. To już nawet nie były czerwone flagi, to już były fakty, dowody, ale Tomek nie chciał słuchać. Tomek wybrał, że posłucha się jej. No i się posłuchał. Oj, Tomcio, Tomcio. A tak fajnie się zapowiadała nasza przyjaźń. No i właśnie niestety niektóre Filipinki są takie, tak? Nie liczy się dla nich nic, tylko kasa, zabawa, z białego na białego na białego, z wyspy na wyspę i tak dalej. Jest to niestety patologia. Całe szczęście jest to malutki margines społeczeństwa. Tak naprawdę nie można zgeneralizować, że wszystkie Filipinki takie są, bo nie są. To jest naprawdę bardzo mały margines. Tyle. Nie dajmy się ślepej desperacji. Głodna?
Głodna. Głodna piękna.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję!
Dziękuję.
Najedzony.
Bardzo najedzony!
Zajebista impreza.
Piękna dziewczyna!
Normalnie masakra. La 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 la.
Powiem wam szczerze na koniec, że nieraz się zastanawiałem, jakby się potoczyły nasze losy, gdyby nie spotkał tej idiotki. No bo ja wtedy miałem bardzo trudny okres. Jak on zniknął, to były początki prowadzenia guest house'u. No, było ciężko, tak? Ale później było już łatwo, było fajnie, było przyjemnie, było bardzo dobrze, a jego w tym wszystkim nie było. Także Tomcio, palma ci odbiła. Tysiąc dolarów. Myślałem, że więcej jest warta przyjaźń ze mną, ale spoko. Pozdro, Tomcio. O, nawet orzeszki mam. Mogę orzeszki jeść sobie na wózku. O. Na dyskotekę proszę. Yeah, take it. Jedziemy na dyskotekę i na fiestę, nie? Nażreć się i potańczyć na wózku Coco Jumbo i do przodu. No, no i tyle, no. Przejeżdżamy obok naszej ulubionej restauracji. Tam zaraz będziemy.
Nie chcesz coś zjeść?
Nie, nie, nie. What are you doing? No, zaraz będziemy brali trajka i życie jest jak bajka, nie? Faza. No, ucieczka do raju, wpadajcie na Filipiny. Zobaczcie, co się dzieje, jak się nogę skręci. Drugi tydzień, nie? Drugi tydzień. No. Uważaj! Uważaj!